Witam was serdecznie.
Chcesz zdobyć najlepsze skiny z CS-a? Sprawdź csgocases.com. Spróbuj swojego szczęścia, otwieraj skrzynię i zgarnij wymarzone bronie. Użyj rewkodu i odbierz darmowe 4 zł. csgocases.com.
Rampa. Tetris.
Sandwich gdzieś.
Czekajcie, nie wyjebcie się.
Sandwich.
O kurwa.
Ja pierdolę.
Obity. 15 HP mu zostawiłem.
B1 dead.
Jeżdżaj, fighter.
Dead, dead.
Zajmijcie CT.
Jak ona trzymam?
Nie, no ty nie zabijasz takiego fraga, no mordzia.
1 HP last.
Nice, kajet.
No ja pierdolę, kurwa mać! Nie chce mi się tak grać, kurwa. Kurwa, kobiety trafiły chociaż jednym strzałem w niego, kurwa!
Dwoma chyba.
Give me smoke. Give me smoke, yellow. Por favor.
Uuuu! A! Uuuu!
What the fuck? Hacker. I like this.
Ale zjebałem. Jeszcze jeden cave, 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 cave.
O kurwa.
Widać po mnie?
No kurwa. W łeb dostał ty.
Prawo dół. Yeah, one under with bomb. Bench, bench. Right side. And top mid. Ej, czemu to nie był hit? Ty nie wiem, co się stało w sumie.
Long flash, long flash. Out one.
Ja! Pierdolę! Jezus Maria, jaka kierownica!
I co, to nie był head? Halo?
On musiał być odwrócony od flesza.
Mi też ten chłop tak wyjebał.
Tak się cieszę, że miałem twojego po...
No.
Nie trafia ani razu, nie? Annuko. Chciałem tak kiedyś wygrać klacza, słuchajcie. <clears throat> No. Trochę tak jest chyba, co?
Blind. Kurwa, no ja się cofałem! A chuj dupę tej grze!
Za link w banerze na overlay.
Oni?
Wjechali!
Tak. Do CT.
Gramy na czas. Ja się w smoku chowam, dawajcie.
Nie. Basen, uważajcie, a.
Yeah. Flash. Yeah.
Dojeżdża, dojeżdża, dojeżdża.
Przebo.
Kurwa.
Short.
Short. Apsy. Apsy.
Apsy.
Utrzymajcie go!
Ja defuję, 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 defuję. Kurwa,
Ja stoję przed tobą.
Jestem na pierdnięcie. Jezu, nie.
No i chuj.
On zginął. No, przecież nie wiem, jak to się
Nie no i napluł do ryja ogólnie.
Obudźcie się, kurwa, bo to już jest ten czas, kiedy trzeba się, kurwa, obudzić! Kiedy trzeba pokazać, kurwa, swój crosshair placement, kurwa!
1 HP camera. It's a split.
Planting A.
Myślałem, że będzie ninja robił.
Cofnął filar.
Dwóch prawo, dwóch prawo.
Czemu wy się bijecie?
Dojechali nas po prostu. Paka jest w rogu.
No
No Nikoś zachodził, tam kurwa poszło żyć gdzieś.